Cześć bąbelki, z tej strony Wasza Nuteczka. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z CSGO Skinsa, ale co dziś, moi drodzy? Dzisiaj stwierdziłam, że po raz kolejny, już chyba trzeci z kolei, spróbujemy zrobić koskę ze stówki. Czy nam się uda? Nie wiem, zobaczymy. Ale co? No nie ma tutaj co przedłużać i chcę Wam o czymś powiedzieć, moi drodzy, spójrzcie. Tutaj mamy dla Was koskę. Przy minimalnej wpłacie 8,40 macie do wygrania shadowki ultrafiolety. Za 900 zł z 8,40. Spoko. I dalej kałaszek Asimov przy minimalnej wpłacie 14,99. Więc co? Więc tutaj wpłacamy, oczywiście z czym? Z kodem Nuteczka, najlepszy kod w internecie. I możemy chyba przejść do odcinka, co? Tutaj może jeszcze jakiegoś skinka dla Was wybierzemy. Tutaj mamy jakiegoś Mortiska. O Jezu, ile mam tutaj rzeczy. Człowieniu. Tutaj mamy... Kurczę, kurczę, co tu dla was wybrać? No w sumie ten Mortisek może pójść, bo jeszcze takiego nie było, więc sobie odbierzemy. Ja sobie go odbiorę i co? I możemy tutaj przejść do naszych bitewek, moi drodzy. Może tutaj na samym początku popatrzmy sobie na jakieś bitewki z innymi ludźmi. I co my tutaj mamy? Za 25 zł, no już nie mamy. 80, no nie, to są za duże stawki dla nas. 28, spoko. Zobaczmy tutaj, co mamy. To jest chyba chocolate case. Chocolate case, Ember case i co? Okej. Ej! 18 zł nam poleciało. I emeczka. Ej, spoko. Spoczko. I co tutaj mamy jeszcze? Jakąś peteczkę. Ej! Ładnie 7 dyszek. Mega spoczko. Już mamy 140 zł. Ej, ładnie, co? Podoba mi się. Tu mamy coś za 30 zł. To sobie zobaczmy, co tutaj mamy. Medium case, dobra, low case. Tutaj mamy ultra, medium, low. Spoko, spoczko. Co my tu mamy? 5 zł. Okej, pierwsza skrzyneczka tutaj do nas. Tutaj chyba będzie kubek miał. O, spoko. A jak wygramy jeszcze tę bitewkę, to chyba będzie dobry znak. Może to akurat będzie ten dzień, moi drodzy. Może to akurat ta chwila. Nie wiem, zobaczymy. Ej, i w ogóle, kurde, możecie mi napisać, jak tam u was pogoda, bo szczerze, ja nie wiem, jest mi tak cały czas zimno, ja nie wiem, czy ja ogólnie jestem zmarzluchem, nie? Ale ostatnio jest mi tak zimno, a nie wiem, no ta pogoda jest taka, kurczę, dziwna. Przysięgam, możecie napisać, jaka jest u was pogoda, bo ja nie wiem, jak tam wasze odczucia w ogóle w te wakacje? Czy wy w ogóle czujecie te wakacje? Czy tak samo jak ja, to tak średnio? Chociaż nie, może przez to, że jestem jeszcze przeziębiona, to może jeszcze to, ale kurczę, dziwnie, co? Jakoś nie czuję tych wakacji. Dobra, ale tutaj, o kurczę, ostatnia skrzyneczka, bo nas kubek przegonił trochę. Dobra, chyba tak, mamy to. Mamy to 87 zł, spoczko. Okej, mamy już dwie stówki na naszym koncie. Mega mi się to podoba. Co my tutaj mamy? Tutaj 68 zł.
Nie wiem, czy chcę jeszcze aż tak bardzo ryzykować. 54. 54 to jest jeszcze tak okej, ale o kurde, są te muzyczne. Ja się nie znam na tych muzyczkach. Nie otwieram tego nigdy, wiecie? Jakby staram się tego unikać, nie otwieram tego, ale zobaczymy. 21, 17, spoko. To jeszcze jest do nadrobienia. 30, okej. Ej, otwieracie w ogóle takie rzeczy? Tak samo na przykład z tymi, o, 43 zł. Tak samo z tymi przywieszkami otwieracie takie skrzynki, bo ja totalnie nie. Jakoś to nie jest totalnie w moim stylu. Nie wiem. Ja to zawsze... Okej, dobra, to już jest moje raczej. No, dobra. 96 zł, spoczko. Ej, 3 bitewki i 3 są wygrane. Co jest grane? Halo? Czy to jest moje konto? Nuteczki? Halo? <laughs> Bo coś tutaj nie trybi, przysięgam. Naprawdę ostatnio skrzyneczki się nas uśmiechają. I podoba mi się to, bo tutaj mamy kolejną peteczkę. Za stówę! O, tutaj to też może być drogie, ale nie. 152 zł wyciągamy. 361 zł, moi drodzy. Ej, ale wiecie, co ja naprawdę zauważyłam? Że mi się wydaje, że faktycznie na boty się więcej przegrywa niż na zwykłych graczy. I zauważyliście to? Ostatnio zaczęłam grać tak na normalnych ludzi i faktycznie to oddaję. Faktycznie to oddaję. Tutaj dołączył sobie do Underdoga tutaj za 21. Faktycznie to oddaję. Ma to więcej sensu niż jak walczyliśmy sobie na boty. Chociaż może to jest jakieś moje takie dziwne przekonanie, ale tak mi się wydaje. Ale dobra, tutaj to może być... Chociaż, no to może być przegrana bitewka. Chociaż nie, no jeszcze 4 skrzyneczki są, ale mam 6 złotych. Najwięcej ze wszystkich to już... Dobra, tutaj... O Jezus! Ziomek, który stworzył bitewkę. Troszeczkę mu tam siadło. Ale nie tutaj... Ismail może sobie tutaj zgarnąć wszystko. Tutaj ostatnia skrzyneczka. I albo coś... No, tutaj ziomek sobie... No prawie, no prawie. No ale dobra, to są tylko dwie dyszki. Dwie dyszki to dwie dyszki, no zdarza się, trzeba było jedną przegrać. Tutaj na underdogu nie wiem, czym chciała. Tutaj z tego wątpię, że siądzie, ale można na testa spróbować. Nie można już, za późno. Zobaczmy sobie tutaj. Zobaczmy to za 37 zł. Co to jest za skrzynka? Ember Case. Dobra. I zobaczymy, zobaczymy. Ej, w ogóle, wiecie, jak ostatnio mi fajnie siada? Naprawdę. Ostatnio robię jakiś młyn z tych skrzyneczek. Naprawdę fajnie ostatnio mi siada i fajnie sobie powypłacałam.
Dobra. A dobra, zapomniałam, że to my się dzielimy. Dobra, już myślałam, że przegrywam. Jest spoczko, jeszcze emeczka do mnie poszła za 3 dyszki. Spoko. Ostatnio naprawdę fajnie siada. I fajnie to się kręci. Tylko że tutaj zwróci się 5 dyszek. Spoczko. Mega spoczko. Sprzedajmy sobie to. I mamy 350 zł. Fajniutko. Chodźmy tutaj do Underdoga. Dzisiaj może będzie taki <laughs> trochę dłuższy film. Ile mamy już minut filmu? 6 minut, bo ja chcę tak bezpiecznie tego dzisiaj podejść. To już nie możemy robić tak, że wiecie, lecimy all-ina i albo siądzie, albo nie siądzie. Dzisiaj musimy tak bezpiecznie tego podejść i tutaj niestety, ale będę 14 zł chyba w plecki, chociaż może nie. Dobra, okej, wygraliśmy 37 zł. Spoczko, okej, podoba mi się. Tutaj co mamy? Oj, dobra, tutaj już za późno kliknęłam. Tutaj mamy 37 do podziału. Spoko, spoko. Te Ember Case'y nie są najgorsze. Emeczka za... No dobra. No tak średnio teraz. Dobra, to mnie da za 3 dyszki. Tu za... O kurde, nie. To nie siądzie chyba. Chociaż... No 6 zł w plecy, no ale dobra. To nie jest taki jeszcze straszny minus. Ej, w ogóle możecie napisać, jak tam jeszcze u was zdrówko. Pogoda, zdrówko. Piszcie wszystko, co chcecie, jak to zioma, proszę was. <laughs> Bo mi się czasami nudzi, ja tak sobie lubię poczytać te wasze komentarze. Bo szczerze, już z moim zdrówkiem jest trochę lepiej, ale nie jest najlepiej. Aha, i co to? A, ale dało, co? Ale dało, bez sensu w ogóle do tego dołączyłam. Z moim zdrówkiem jest lepiej, tylko mnie strasznie jakoś tak gardło jeszcze męczy. Niby jest dobrze, niby nie, ale jakoś tak mnie kurczę męczy dalej. Dobra, zobacz. Ojejku, co ja zrobiłam? Zaznaczyłam underdog, co my tu mamy? Dobra, to mogłoby... O kurczę. No co ja robię? Szybciej trzeba... Dobra, tutaj? Okej, udało się. Udało się, zobaczmy. Tutaj z białym sobie powalczymy troszeczkę. No i co? No lipa póki co. Po 2 złote oboje mamy. Zobaczymy. Zobaczymy. Ej, w ogóle jeszcze wam się pochwalę, bo tutaj może nie wszyscy wiedzą. Już ponad tydzień nie palę. Tydzień chyba i 4 dni, rozumiecie to? Rzuciłam palenie, w sensie nie chcę mi się palić, więc powiedzmy, że rzuciłam. Póki co rzuciłam, nie palę, więc możecie mi tutaj złożyć gratulacje w komentarzach. <laughs> Dla motywacji, żebym nie paliła, ale szczerze wam powiem, lepiej się czuję, jak rzuciłam palenie. Fajnie jest. Jest mega fajnie, jakby i czuję się taka niezależna od tego mojego urządzonka. Fajnie, fajnie, podoba mi się. Rzucajcie palenie, jak palicie, naprawdę mega, <laughs> mega oddaję. Dobra, i co mamy tutaj? O kurczę, tutaj jest afera i tutaj chyba ziomek wygrywa. O nie, ja wygrałam! Dobra, 39 zł, spoczko. Parę tam złotóweczek na plus. To mamy za 5 dyszek underdoga, za 84 underdoga. Ach, Dobra, chuj no. Niech będzie już. No trudno, już niech będzie. Jak weszłam, to już niech będzie. I co? 100? Uuu! Kurwa! O kurde! Ale siadło mu! Ej, myślałam, że będzie do podziału. Myślałam, że mamy tyle samo. O nie! Ale ładnie siadło, co? Ładnie tutaj ziomkowi siadło. Tutaj mamy 42 zł, to już nie. I czemu ludzie robią cały czas do tego? Dołączymy tutaj do jakiejś bitewki. Miner case, ok, ammo case, rust, spoko. Zobaczymy. No to już zadyszka poleciało. Ej, myślałam, że to nam wsiądzie. I już byłam szczęśliwa, bo już byśmy mieli 6 stówek. Kurczę. A szkoda, szkoda, no. Poczekajcie, to jest na razie afera. Ziomek tutaj ma 3 na... Okej, ten tak jest chyba... Dobra, 6 zł, spoko. Trochę go nadgonimy. Neonku, weźcie mi coś rzuć, co? 185. Ale dropik, moi drodzy, dobra. No to raczej będzie przegrana bitewka. Więc myślę, że zaraz możemy pójść sobie pootwierać po prostu skrzyneczki, żeby sobie spróbować tą kostkę zrobić. Może jakiś buścik czy coś. Zobaczymy. Kurczę. Kurde, tutaj mi jeszcze coś daj. Poczekajcie, to może coś... Wygraliśmy stówkę! Dobra, dobra, pasuje robota, pasuje. Okej, tutaj mamy... Co my tu mamy? Underdog, tu coś, ten, tego... Chodźmy zobaczyć może na jakieś skrzyneczki, co? Chodźmy może na te skrzynki. Weźmy sobie może na buściku, otwórzmy. Z jedną otwórzmy na buście. Bo to jeszcze nie mamy tyle pieniążków, żeby tak szastać tymi pieniążkami. Okej, stój, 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 proszę cię. 30 zł, okej. Jeszcze raz, jeszcze raz, okej. I co? Przeciągnij, przeciągnij, przeciągnij tego gloczka, bo ten gloczek jest trochę 28 zł, spoko. Dobra, nie chcę już więcej, <laughs> nie chcę więcej kombinować. Tutaj, czy mamy coś fajnego? Uuu, tutaj są fajne bitewki. To jest do podziału na 4. To jest albo dobrze, albo niedobrze. Dołączmy. Zobaczmy tutaj. Zobaczmy, jak to pójdzie, bo tutaj faktycznie może być fajnie, albo może być totalna dupka. Więc zobaczymy. Weźcie. Neon Rider prawie. Kurczę. Dwie nam zostały skrzynki. Dobra, dobra. Cesarzowa, ale to jeszcze nie jest aż tyle pieniążków, co? Okej, Neon Rider jest, spoko. I czy to nam odda fajnie? 200 zł, spoczko. Spoko, niech nam oddaje. 400 zł już mamy. Ej, strasznie mi internet dzisiaj nawala, widzicie to? Strasznie mam takie kurcze opóźnienia. Za 176 to tu... Gloczek to nie odda za bardzo, tak mi się wydaje.
To będzie miało ciężko oddać. Tutaj do Underdoga chodźmy sobie. Ciężko, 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 ciężko. Z tymi niektórymi bitewkami, bo ja niektóre bitewki po prostu... Aha, to szybkie, szybkie 169 zł. Kurczę. A może... Ej, no jak oni szybko tutaj dołączają? No poczekajcie, ja nie klikam aż tak szybko. 600, 3... Dobra, zobaczmy sobie tutaj to. <laughs> Strasznie szybko klikałem, a ja nie zdążę przeczytać, oni już wszyscy dochodzą do tych, dołączają do tych bitewek, no. Dobra, zobaczmy tutaj. I co? No i ostatni tutaj kałaszek przepowie nam, czy to nam siądzie, czy nam nie siądzie. I co? I lipa. 25 groszy to 25 groszy, tak. Lepsze to niż nic, no co? To może chodźmy... Chodźmy tu. Neonek i elegancik. Kurwa, stówa została. Nie byłabym sobą. Uuu! O kurde! O kurde, 8 stówek! Tysiaka! 1200 mamy! O kurde! Z neonka nam tak siadło? Ja wam mówiłam, że neonek jest dobrą skrzynią, co? Ja mówiłam, że neonek czasami się potrafi uśmiechnąć. O kurde! Tysiaka? Ładnie, co? I co? I jeszcze raz niech to się zaśmieje z nuteczki, że to jest Bambik w otwieraniu skrzynek. To ja wam powiem, tutaj, zobaczcie. Wczoraj też było tysiak na plus. I tylko kolejne 170 zł. Kurczę. Mega spoko, mega spoko. Ej, więc tutaj naprawdę, żeby coś zrobić fajnego, to jest tylko krok. I jesteśmy naprawdę w zajebistej sytuacji. Zobaczmy sobie tutaj Underdoga. Ej, w ogóle te naklejki niektóre są tak bardzo ładne, w sensie są tak ciekawe. Na przykład zobaczcie tego wilka. Zajebiste. Ej, a znowu <laughs> najmniej. Kurczę. Ej, a to aż takie miłe jest, co? Po takim czasie takich rozpaczy i mówię, Boże, ile to można mnie oddawać, ile tych filmów jeszcze, Boże, ile tego wszystkiego. Ale fajnie, fajnie. I tutaj co? Tutaj, no dobra, no. Ale to nawet chujowa bitwa. To nawet nie jest na plus dla ziomka.
Ale co? No myślę, że możemy... Może stwórzmy jakąś swoją bitewkę teraz, co? Ej, szczerze to ja aż się boję, kurde, robić jakiekolwiek bitewki, bo ten tysiak... Jesteśmy tysiaka na plus, ale dobra, stwórzmy sobie z waporka. Stwórzmy sobie elegancika i cybercase'a. Za 280 zł na trzech graczy. Publiczną dajmy. Kurczę, bo jak daję na publiczną, to jest strasznie dużo czasu i nie wiem, czy ktokolwiek do nas dołączy, ale poczekajmy może. Okej, dobra. Sorki, nieważne, bo nie da się dodać botów. Ale zobaczmy tutaj. No dobra. Tutaj, kurczę. Kurczę, nie do... No. Lipa straszna. Lipa straszna. Ale se ziomek ściągnął tysiaka z nas. Nie, ale ja właśnie nie mogę. Ja nie mogę tworzyć tych bitewek, bo ja wszystko jak tworzę, to wszystko przegrywam. Zobaczmy tutaj tego underdoga. No i co? No i dupa. <laughs> Czemu ja dołączam do takich chorych bitewek? Nie rozumiem. Ale dobra, zobaczymy jeszcze tutaj sobie. O, tutaj może być fajne. Ja lubię. Ej, ja strasznie lubię te procentówki, nie wiem, ale jakoś tak mam tyle emocji w sobie, jakby fajnie, fajnie pod ten. Pod taką, wiecie, adrenalinkę, co? Mega spoczko są. Bo to jak wiecie, jak już leci ta MK, to już o, leci. Fajne, fajne. Dobra, zobaczmy. Kurde, no, niech poleci coś fajnego. Halo. Halo, Emeczko, pojaw się. Dobra. No ta bitewka to jak widzicie mega się zwróci, co? Tutaj zwrot będzie niesamowity. Zobaczmy tu. Wow. <laughs> 26 zł. Nie no, mega ekstra. Ekstra, ekstra, ekstra. 600 zł. No dobra, wracamy do punktu wyjścia. Uuu, ja lubię tą skrzyneczkę. Beast Case jest mega spoczko z ten skrzyneczką. Fajna, fajna, ale okej. Zobaczymy. Zobaczymy teraz, co nam tutaj przyniesie ta bitewka. I co? Pasio, weź te kogoś tutaj zwołaj szybciej, chłopaku. Halo. Dobra, tutaj chyba nie siądzie ta bitewka. Bo jakoś nikt nie jest chętny, żeby dołączyć. O, tutaj też możemy dołączyć. To jest ten, jak się nazywa? A, Ember Case, Ember Case. Dobra, i zobaczymy sobie tutaj. Może będzie spoko, może nie. Zobaczymy. Ej, ale kurde. Kurczę, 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 no.
Weź ty coś daj fajnego, chłopie. No i tutaj chyba się nie doczekamy żadnej takiej fajnej bitewki. O, za 6 dyszek mamy bitewkę. I co? O, super. Dobra, i zobaczmy. Tutaj mamy... Pierwsza skrzyneczka to jest... Uuu! Dobra. To jest fajna skrzynka. Ona też mi kiedyś dawała. Ale tutaj średnio póki co. Lovely case'ik. Okej. No póki co jestem na samym dole. Tutaj tego wszystkiego. Dyszka mam tylko. No i tutaj raczej nie siądzie ta bitewka. Ile mamy pieniążków? 600 zł. W sumie moglibyśmy pójść pootwierać jakieś skrzyneczki i może nam coś siądzie, może nie. Mamy 6 stówek, kochani. 6 stówek to jest naprawdę sporo, jeżeli chodzi o otwieranie skrzynek. Gdyby tak na przykład sobie otworzyć za 400. Albo waporki. Otwórzmy waporka. Waporku, proszę, daj mi coś fajnego. Kurwa! No waporku, no. <laughs> On mi tak ostatnio nie daje. On mi tak ostatnio zabiera ten waporek. Daj tego Neon Ridera chociaż, daj to, daj to, człowieku. 52 zł. To już wolałam chyba tamtą. Stój, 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 bo to 300 chyba kosztuje. To chyba 300. To chyba 300, no. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze tutaj. Jeszcze przeleć, no. Dobra, spoko. Spoczko. <laughs> Okej, tutaj 350. Okej. Tutaj co mamy? Turbo pika mamy. I co Turbo Pik mi da? Ile? 92. No tutaj tak średniawka. AWP, okej. Aberracja chromatyczna. I co tutaj? 53 zł. Lipton. <clears throat> Stój! Lipa straszna. Jeszcze raz otwórzmy i zobaczymy. Zobaczymy, co się wydarzy. Okej, tu jest wszystko chyba dobre. Baśń jest mega drogim 5-7 i kosztuje 500 zł. Kosztuje 500 zł, spoczko. Kurde, ten tikiel. On jest taki... Kurczę. Otwórzmy jeszcze raz może. Jeszcze raz, jeszcze jeden raz, okej? Kurczę. Kurczę, kurczę, kurczę. 119, spoko. 700 zł mamy dalej. Więc możemy niby dołączyć do... Ale to są już takie cienkie te bitewki, tak wam powiem, no. Dobra, tutaj mamy Bolo bitewkę. To jest chyba Ninja Case, nie? Tak, no. No i dupka. <laughs> No i przewaliłam tak elegancko 3 dyszki. No i spoko, no i pozdro dla ciebie, wariacie. Więc jak mamy 700 zł, to możemy spróbować Holocase'a. Otwórzmy to. Spróbujmy, no. Już nic. Stój, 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 stój. W sporcie ile kosztuje? Tyś, tak, mamy to! Mamy dwa koła, mamy. Dobra, mamy 2000. Kurde. Ej, teraz się boję to otwierać, tak szczerze. Więc mamy dwa koła, więc teoretycznie otwieramy tą skrzynkę. I co? No i otwieramy skrzynkę i mamy kosę. Ale poczekajcie. Co jest tutaj w tej porcelanowej skrzynce? No tutaj nie ma wszystkich kos, ale tutaj moglibyśmy to otworzyć, ale nie jestem pewna. Ale tutaj otwieramy i zobaczmy, jaką dostaniemy koskę. <laughs> Dostaniemy obtrapuca jakiegoś. Ale co? Kosa to kosa, widzowie, tak? Koska to koska. Kosa zrobiona. Jak widzicie, mamy kosę, więc ze stówki zrobiliśmy dzisiaj kosę. I mamy jeszcze 300 zł zapasu, więc koska jest. Więc co? Więc ja bardzo wam dziękuję za ten film. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza i proszę napisać mi w komentarzu może, co tam u was po prostu, jakiś randomowy komentarz dostanie tego skinka z początku odcinka, już chciałam powiedzieć tą kosę. Nie no, tą kosę to wiecie gdzie, tak? Tutaj oczywiście kodzik nuteczka. No i co, subik oczywiście, wpadajcie na Discorda, link w opisie, bo tam macie wszystkie wyniki z odcinków, więc ja wam bardzo dziękuję, w końcu nam się udało, kosa to kosa, nieważne jaka, kosa to kosa, tak? Tak. Więc co, widzimy się jutro, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i siema!